Siemanko, jak widzicie, kupiłem właśnie tego skina, mi się bardzo podoba, napiszcie w komentarzach na dole, czy wam się też podoba. Oczywiście ba- bardzo was proszę o to, jak wam się oczywiście podoba, mo- jak nagrywam, subskrypcję, żebym wiedział, miał motywację po prostu, lajka też. No i co, no i siema, miłego wieczoru wam życzę. Pozdro, do następnego odcinka, elo.